Press conference after the game in Arena Toruń. Coach, how you describe uh, this tough game uh, in, in Toruń?
Uh, we didn't deserve to win. I think so that uh, Toruń, uh, from the minute one, they wanted more. They play with necessity to win. We didn't. Uh, to be able to win many games in a row, you need to be ambitious. We are not ambitious. We are satisfied. And uh, putting that together with a good shooting day of the Toruń, putting that together with the usual refereeings when you go to play on the road into Poland, we, uh, we lost the game. We didn't deserve to win the game. It will not be uh, justified if we win the game.
What was the key to success for Toruń?
From the first moment, they wanted to. They wanted more. I mean, I cannot say I cannot say that a better team, uh, be, when I say better, better roster, beat us. They are roster in this league. They are, they are good as us, as better as us, are better than us. I think so that we lost against team who uh, uh, they, they have delay because they put really late together the team. I don't think so that winning just one games on the beginning is realistic situation because they are much better than that. Once when they start to work as a team, they're gonna be uh, better. But for me, uh, I, I never don't look uh, on the key to the opponent team. I'm always looking on the key on us. We didn't come with enough hunger and ambitions and energy to win the game. We were exchanging the buckets constantly, you know, oh, we, we're gonna win, we're gonna win, we're gonna win. And this is what happened.
Okay, I understand. Uh, Gabriel Lundberg, uh, Gabriel, uh, what do you think about this tough game in Arena Toruń?
First of all, you have to give credit to Toruń. They played uh, played a good game. Uh, like Coach said, I think they started out really aggressive. They were the aggressives tonight. They played with a lot of energy. Um, our defense wasn't where we wanted it to be tonight. They scored twenty-seven and twenty-eight in the second half in each of the, the, the quarters. Uh, so we have to step up. And um, I just think they played harder than we did tonight. And uh, sometimes you win, sometimes you lose.
Okay, I understand. We don't have uh, questions from the journalists.
Great.
Good luck.
Thank you guys.
Druga część pomeczowej konferencji prasowej. Czas na gospodarzy i zwycięzców dzisiejszego meczu, czyli Polski Cukier, Cukier Toruń, coach Jarosław Zawadka, jeden z zawodników Bartosz Diduszko. Na początek pytanie do trenera. Trenerze, jak smakuje zwycięstwo z niepokonanym w tym sezonie mistrzem Polski?
Oj, to jest delicious. Ja przed meczem chłopakom w szatni powiedziałem, że to naj, najlepiej smakuje właśnie zwycięstwo z zespołem, który nie, nie doznał porażki i o, aktualny mistrz Polski, także No jest to wielka radość. Na, jestem bardzo dumny z zawodników i z to, co dzisiaj pokazali i, i mimo yy, ciężkich chwil w meczu, to jednak charakter do, do samego końca, końca był wszystkich, całej dwunastki, chłopaków, którzy nie, nie grali, ale byli na ławce, żyli, także świetne uczucie.
No dokładnie. Ja słyszałem, że masz dostać powołanie na wicepremiera, to prawda?
<laughs> A z jakiej racji? <laughs> Imienia?
Jarosław, no. Jarosławów teraz biorą. Oczywiście to żart. Trenerze, jest pytanie o to, w jaki sposób broniła, bronił zespół z Zielonej Góry w końcówce. Mieliśmy problemy z wyprowadzaniem piłek. Oni słyną z tego, że, że ta defensywa potrafią postawić. Musimy popracować nad tym elementem, żeby właśnie rozbijać tego typu zagrywki.
No zdecydowanie, bo można powiedzieć, że jesteśmy dalej na etapie zgrania siebie, z taktyki, na, na pewne elementy zwracaliśmy uwagę, na, na niektóre nie i, i te braki gdzieś tam nam wychodzą, ale, ale myślę, że to dopracujemy, ten element, to jest też dla nas nauczka, jak mamy wybijać i, i, i piłkę i tak dalej. Byliśmy dobrze przygotowani na Astorię w tym, w tym elemencie. Też wiedzieliśmy, że będzie pres i, i, i chcieliśmy w inny sposób trochę wybijać, a już w tej samej końcówce to często była też, że, że psychika zawodnika, gdzieś yy, niezrozumienie, no, na to wszystko potrzeba czasu. Także myślę, że, że yy, następnym razem już tak nie będzie.
Czyli w poniedziałek ze Spójnią, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak jest.
Dziękuję, trenerze. Bartek, no ja zadrżałem trochę, bo tam była minuta czterdzieści do końca. Powiedziałem takie słowa, że, że pachnie, pachnie zwycięstwem, ale powiedziałem to troszeczkę przedwcześnie. Drżeliście do samego końca o ten wynik. Rzeczywiście w tej, w tej końcówce tam jakieś rozprężenie się wkradło, czy to była raczej efekt tej dobrej defensywy zielonej?
Znaczy, no, Stelmet pokazuje w tym sezonie, że są bardzo mocni i, i, i w ogóle w dzisiejszej koszykówce jest tak, że jak jest plus dziesięć, to, to można mecz przegrać, wygrać dosłownie w minutę, półtorej, także e, no, finalnie udało się ten mecz do, dociągnąć i, i, i z tego się cieszymy.
Ty osobiście cztery na sześć za trzy. Wrócił Bartek Diduszko sprzed lat, jeżeli chodzi o celność rzutów, bo ostatnio takiej, takiej skuteczności ponad sześćdziesiąt procent za trzy nie miewałeś.
Znaczy, no tak, no ciężko trenuję, trener mnie obdarza zaufaniem, także no, każdą wolną sytuację, którą mam gdzieś tam na, na boisku, to się staram nie wahać, tylko po prostu oddawać te rzuty i o, ostatnio się, się dobrze czuję rzutowo, więc oby tak dalej.
Jasne. Też uważasz, tak jak trener, że jesteście cały czas na etapie zgrywania, że to jeszcze jest potrzeba czasu?
Znaczy powiem tak, no, po, po, po tym początku, który mieliśmy, teraz każdy mecz dla nas jest o życie. Jeżeli chcemy być tam, gdzie, gdzie chcemy być, to nie mamy teraz żadnych wymówek, musimy teraz każdy mecz w domu wygrywać i, i po prostu każdy kolejny mecz jest dla nas o życie i taki będzie kolejny mecz w poniedziałek o życie.
To powiedz jeszcze, gdzie chcemy być.
My wiemy, gdzie chcemy być.
Dzięki wielkie, gratulujemy i życzymy powodzenia w kolejnym meczu.
Dzięki.
Dziękuję ślicznie.
Pytanie od Jacka Białogłowego z Radia Zielona Góra do trenera Zawadki. Panie trenerze, jaki był wasz pomysł na ogranie Zastalu? Czy wszystko się z tego udało, czy jeszcze lepiej mogło być w tym spotkaniu, jak pan uważa?
Zna, znaliśmy system obronny Stelmetu, że Zastalu w tej chwili, że gra bardzo agresywnie na, na, na graczach wyprowadzających piłkę, że gra obronę hedge, że no, ich sposób obrony wiedzieliśmy i chcieliśmy ten sposób obrony atakować, żebyśmy mieli łatwe pozycje do oddania rzutu i, i z tego zdobywać punkty. Nie wszystko nam się udało, to na, na pewno, ale, ale część z tych pomysłów nam, nam wyszło pozytywnie. Yy, Do drugiej część
Czy jeszcze coś jest do poprawy, czy mogło być coś jeszcze lepiej? Bo to jest też drugie pytanie od Jacka Białogłowego.
zdecydowa-, zde-, zdecydowanie jest dużo do poprawy. Jesteśmy cały czas na etapie uczenia się nawzajem i w defensywie, i w ofensywie. Próbowaliśmy dzisiaj też trochę strefy w obronie, to nam momentami wychodziło dobrze, zwłaszcza w pierwszej połowie, w drugiej połowie już zespół z, z, z Zielonej Góry się dostosował do tej obrony i złap-, złapał kilka trójek, czyli nad tym elementem też musimy pracować. No i w ataku również, tak jak, jak wcześniej było to pytanie, jak taka mocna defensywa w końcówce meczu, nad tym musimy też popracować, żeby nam się więcej takich nie zdarzyło. Gdyby się nie zdarzyło, wynik byłby powyżej, te dziesięć punktów by się utrzymało, no ale jesteśmy szczęśliwi z tego wyniku, co jest.